Polska będzie tam specjalnym gościem. Tusk wydał ważny komunikat. Dziś rozmawiałem z Wołodymyrem Zełenskim i premierem Kanady Justinem Trudeau, w przyszłym tygodniu w Szwecji nadzwyczajny format, państwa skandynawskie plus bałtyckie plus Polska. Zachód musi mieć jednolite stanowisko dotyczące wsparcia Ukrainy i wspólnego bezpieczeństwa, poinformował premier Donald Tusk na platformie X. Donald Tusk ogłasza nadzwyczajny szczyt. O rozmowie z polskim premierem wcześniej poinformował już Zełenski. Prezydent Ukrainy podał, że omówili m.in. nowe pakiety wsparcia wojskowego dla Kijowa i ukraińskie oczekiwania związane z polską prezydencją w UE. Zełenski poinformował również, że umówił się na spotkanie z Tuskiem, które odbędzie się do końca tego roku. Następnie premier Tusk, pisząc na platformie X o rozmowach z Wołodymyrem Zełenskim i premierem Kanady, przypomniał, że w przyszłym tygodniu w Szwecji odbędzie się spotkanie w nadzwyczajnym formacie Państwa skandynawskie plus bałtyckie plus Polska. Zachód musi mieć jednolite stanowisko dotyczące wsparcia Ukrainy i wspólnego bezpieczeństwa, podkreślił Tusk. Format NB8 plus Polska. W środę i czwartek w przyszłym tygodniu premier polskiego rządu będzie gościem specjalnym szczytu krajów nordyckich i bałtyckich. Gospodarzem spotkania w Harpsund, około 120 km na zachód od Sztokholmu, będzie premier Szwecji Ulf Kristersson, a wśród tematów rozmów znajdą się relacje między Europą a USA, bezpieczeństwo regionu Morza Bałtyckiego oraz kontynuacja długofalowego wsparcia Ukrainy. Kristersson i Tusk będą też rozmawiać o kwestiach dwustronnych, podpiszą nowe strategiczne partnerstwo między Szwecją a Polską. Afera w Straży Granicznej. Urząd Ochrony Danych Osobowych interweniuje po naszym artykule. Państwa nordyckie, Szwecja, Norwegia, Dania, Finlandia i Islandia, oraz bałtyckie, Litwa, Łotwa i Estonia, tworzą tzw. format NB8. Rząd w Sztokholmie w tym roku przewodniczy tej współpracy, stawiając sobie za główny cel kwestię bezpieczeństwa.